Start, kolejne nagranie, kolejny odcinek, kolejne malowanie. Moi drodzy, znowu widzicie białe, nieskażone, <laughs> nieskazitelne płótno yy, o wymiarach trzydzieści na podstawy. Zawsze podajemy yy, pierwszy wymiar, to wymiar podstawy. trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów. I rozpoczynamy malowanie znowu pięknego obrazka, czyli yy, dzisiaj będą tulipany z tej serii. Pamiętacie te, już te dwa y, obrazy, irysy rozpocząłem. Y, malujemy techniką olejną, irysy. Kolejnym były te kwiaty żółte, nie wiem, no nieokreślone, powiedzmy, <laughs> nie wiem, bratki, <laughs> nie wiem, na czerwonym tle. Chciałem tych kontrastów teraz robić jak najwięcej, taką serię takich kwiatów w tym, w tym konkretnym formacie, czyli trzydzieści na pięćdziesiąt, zrobić całą, całą serię, długą, nie tak jak w poprzednich y, kontrastach, tych trzech podstawowych kontrastach wymalowałem trzy obrazy, tak teraz tutaj zrobię z pięć, sześć, osiem, nie wiem ile, ile tam wyjdzie. Natomiast ten będzie na oparty na kontraście zieleni z czerwienią i mm, będą to tulipany. Temat zasugerowała mi Hania. Będę realizował niektóre z tematów właśnie, które, o, o których was prosiłem, moi widzowie. Będę to realizował na kanale właśnie z tematów, które mi zasugerujecie. To ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale o malowaniu krok po kroku. I y, przystępujemy do kolejnego właśnie nagrania, do kolejnego malowania. A y, o tym, jak to będę robił, już za chwilę. Pomału będę rozpoczynał malowanie. Paletę mam szeroką, dużą, dużo farb wycis- wycisnąłem. Y, rozpoczynam od kolorów czerni, czyli y, tego koloru, którego nie wszyscy malarze i artyści używają. A będę teraz go mieszał delikatnie z karminem, takim y, karminem y, nazywa się, oczywiście maluję farbami, mm, polskimi farbami y, y, olejnymi Olej Art, Olej for Art, Olej for Art, ho, ho, ho. Farby olejne wysokiej jakości dla artystów. Mm, chodziło mi o karmin krapowy na przykład teraz, będę go rozdrabiał delikatnie z, y, z czarną farbą i będę rozrysowywał na płótnie. Pierwszy etap malowania dla tych wszystkich z Was, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z malowaniem, to malowa- rozrysowanie tego obrazu na, na płaszczyźnie, na, na tym płótnie, na płaszczyźnie tego obrazu, no kurczę się powtórzyłem, ale yy, pamiętajcie, moi drodzy, o tym, że yy, na początku nie, ist, nie jest istotne, yy, tak jak niektórzy z, z Was yy, obserwuję na wielu, wielu już yy, miejscach i tak dalej, że yy, robicie, robicie podstawowy taki błąd, że robicie yy, gdzieś tam zaczynacie od tego, że na przykład Obrazek, kon, koncentrujecie się na jakimś szczególe, na przykład zaczynacie od jakiegoś pierwszego kwiatka w tym przypadku, gdybyście malowali i, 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 to, i to w ten sposób kontynuujecie, że, że ten kwiatek jest ciągle tam, bo, a cała reszta, myślimy o całości obrazu, o całości płaszczyzny obrazu i komponujemy sobie tę, ja na razie, wiecie, od ogółu do szczegółu, nie, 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 no, nie studiuję teraz tego, że to są tulipany i, i, i tego kształtu. Sam kształt jest taki kielichowaty kształt kwiatu i, i że tak powiem, nie jest on mm, jakiś tam trudny, raczej ten, ten kształt jest, chociaż wiem, że wielu z Was pewnie różnicuje też wielkością, bo im bliżej będzie ten kwiat, to będzie większy, im dalej będzie bardziej, że tak powiem, mniejszy, mniej, mniej, będzie mniejszy ten kształt i sobie tę kompozycję buduję w ten sposób, że mm, parę tych kwiatów, nie wiem ile ich będzie, na razie sobie tak, tak żeby ona ciekawie jakoś tam przebiegała, sobie ją buduję. I w ten sposób pierwszy, pierwszy widzicie, to, to jest taki tylko zaznaczanie jakichś gdzieś tam kształtów i tak jest we wszystkim. Czy to malujemy portret, czy malujemy, yy, nie wiem, pejzaż, czy malujemy yy, kwiaty, czy malujemy martwą naturę, czy jeszcze architekturę, czy cokolwiek, to zawsze oparte jest na tych proporcjach, czyli pierwszych tych yy, pociągnięciach takich, yy, właściwie w rysunku, gdzieś od razu przy, przy okazji, jeżeli yy, uda nam się złapać taki... Kiedyś zrobiłem taki błąd w tym poprzednim malowaniu, że yy, zaznaczyłem parę tych kwiatów, pamiętacie te kwiaty żółto-niebieskie, żółto-czerwone i od razu za szybko, yy, jeszcze wtedy zafascynowałem, no, podpatrując jakiegoś tam jednego ze znanych <laughs> twórców z YouTube'a, już nie będę teraz do tego wnikał i, i zacząłem malować od razu i to był mój błąd, że za szybko yy, wziąłem szpachelkę. Ja generalnie, popatrzcie, teraz yy, od razu przy takim, takim nakładaniu farby, yy, przy takim roz, rozrysowywaniu i to samym sposobem nakładania tego, tego rysunku już sobie buduję pewien obraz tego, że co tu może, może się stać. Cieniutkim pędzelkiem trzymam go tak pod kątem i nakładam go w ten sposób, o. Teraz już prawie nie używam tej czerni, tam ona znowu się pojawi i, i ona gdzieś będzie tylko w tych, w tych miejscach. Mi sam, samo, sam ten rysunek, który tutaj powstaje, yy, sprawi za chwilę, że zagęszczając ten rysunek, yy, o tutaj gdzieś będzie ten jakiś tam liść, no bo tutaj też by trzeba było gdzieś jakiegoś liścia pokazać. Yy, te liście gdzieś one, one są takie dosyć proste, gdzieś, gdzieś tam na końcówkach się gdzieś łamią. I sam, sam sposób teraz na, na, nanoszenia tego rysunku pozwoli mi na to, że za chwilę będę mógł spokojnie sobie, o, gdzieś takie ślad, używając tych śladów na tym. Chciałem w ogóle przyspieszyć to malowanie, żeby y, też wasze, wasze po rozmowach z wami, niektórzy z was mi to zarzucają, że, że te, te filmy są rozciągnięte, trwają. No wiadomo, przy technice olejnej jest to o tyle uciążliwe i trudne, że po prostu to jest yy, inny rodzaj materii tej malarskiej i inaczej to schnie, inaczej to podsycha i dlatego... O, popatrzcie, i teraz zagęszczałem, teraz będę, nie robiłem tego wcześniej jakoś tam, chcę teraz wam po, po tych wszystkich moich ostatnich przemyśleniach chcę wrócić do takiego klasycznego malowania tego, żeby, żeby wam pokazać, że, że też w ten sposób potrafię, że nie tylko, nie tylko te abstrakcyjne obrazki. I o, i sobie pozakładałem, mam kompozycję, tak? Mniej więcej taką kompozycję, tu będzie ten większy, mniejsze, mniejsze, większe kwiatki. Kwiatki mam, tulipanki. I teraz biorę szerszy pędzelek, w ogóle maluję pędzlami yy, syntetycznymi. Troszeczkę mało szmatek mam, ale to nic, no, dam, dam radę. Yy, Do, w terpentynie mam już też z poprzedniego malowania, tu gdzieś z boku czyste. Yy, też będę, zrobię oddzielne, oddzielne nagranie o yy, pędzlach, to będę wam... Yy, najlepiej są do takich, do takiego malowania najlepiej użyć taką, używam pędzli z, z, tych syntetycznych, bądź też możecie używać pędzli po prostu szczeciniaków, tak? Okrągłych, płaskich pędzli szczecin, szczeciniaków, czyli takiej świńskiej szczeciny. Ja używam pędzli też firmy Renesans, na przykład to czternastka, różnej sobie zakupcie, oczywiście ci, którzy na tą przygodę się już zdecydowali, będą, będą ją kontynuowali, no to zakupcie sobie komplet, jakiś tam szeroki komplet pędzli, plus oczywiście mój czarodziej, tak jak ja mam taki czarodziejski, jakiś tam jeden konturowy, on się sprawdza przy takich właśnie niewielkich formatach i wtedy takim, takim pędzeleczkiem rozrysowujemy. Teraz pierwszy etap mamy jakby za sobą, drugi etap to jest nakładanie, wypełnianie płaszczyzny obrazu kolorem i też robimy to, że tak powiem, w całą płaszczyznę obrazu wypełniamy tym, tym kolorem. Zakład, mamy, mam założenie takie, że mój obraz z tej strony pada światło, czyli zazwyczaj te kwiaty będę też z tej strony rozświetlał, czyli tutaj będę nakładał bardziej ten, ten kolor roz, no, jaśniejszy, rozjaśniony. I, i w ten sposób będę, o tutaj sobie jakieś i nakładam, nakładam na cały, na całym obrazku yy, będę ten kolor starał się nakładać. Yy, yy, używam do rozcieńczania farby sykatywy, samej sykatywy, żeby to mi to... Yy, moją domeną i w ogóle to ostatnio zauważyłem, że raczej jest, są obrazy te, obrazy malowane akrylem, dlatego też chcę pokazać wam, że że tutaj mm, to nie jest tak, że jak jednym, jedną techniką malujesz, to drugą, drugą nie, nie będziesz potrafił, yy, czy potrafiła, natomiast yy, w tym malowaniu yy, olejem trzeba inne, innych, innych użyć, yy, jakby innej kolejności, innej, nie można pewnych procesów od razu zrobić, a innych, yy, a innych później. Także tu jest pewien schemat, yy, akryl szybciej schnie, Nakładanie szpachlą można wcześniej wprowadzić, można tym się bawić, tą fakturą obrazu. Tutaj trzeba pewne, pewne kroki poczynić, jak gdyby w założeniu wcześniej, żeby, żeby później mieć otwartą drogę właśnie do takich szpachli. Owszem, można to zrobić i, i też tam próbowałem i niejednokrotnie widzieliście, że tam szpachlą takie obrazy malowałem szpachlą od, od, od samego początku, jakoś tam bardzo, bardzo używając to tej szpachli na wstępnym etapie, natomiast tutaj będę chciał, o, na razie sobie ten, ten kolor nakładam. O, oczywiście teraz trzeba też będzie, zmieniam, zmieniam pędzel i też y, pojawi się drugi kolor, mój kontrastowy kolor, który, który będzie zieleń. A ten pędzel już, kurczę, się tutaj skówka pomału mi, jakoś tam się rusza ta skówka. Y, I też gdzieś tutaj w tych cieniach y, ponakładam sobie koloru tego zielonego, który, o, tutaj jakiś taki oliwka, ciemny kolor, tu gdzieś jaśniejszy, gdzieś się pojawią te... I zaraz, zaraz yy, wezmę w ogóle taki bardzo rozżółcony, bo chcę też, ten, żeby ten, ten, to tło, które tutaj będzie na obrazie, yy, będzie takie bardzo, bardzo żółto, yy, w sprawie seledynowe, takie roz, rozżółcone. Nie wiem, to jest bardzo, moim, powiem wam, że to jest bardzo niebezpieczne, bo to jest bardzo yy, <laughs> niebezpieczne zestawienie takiego, takiego seledynku prawie z tym, ale zaraz tutaj bielą go trochę zgaszę. O, i już taki rozbielony jest bardziej przyjazny, tak? O, i tutaj sobie po prostu na razie nakładam, yy, nakładam sobie kolor na całej płaszczyźnie yy, tego obrazka. Gdzieś tam. Yy. Oczywiście to nie znaczy, że jak ja sobie ustalam, yy, ustalam sobie to, że yy, będzie to, to, to zestawienie, yy, no, zieleń yy, z czerwienią, że to od razu będzie wszędzie zieleń z czerwienią. No to też nie, nie na tym to polega. Gdzie mam tą moją czarodziejską szpachelkę? Oczywiście podejrzewam, że jej nie, nie mam na podorędziu. Ale w tym pierwszym malowaniu miałem, miałem jej unikać, dlatego może i dobrze, że jej tutaj nie ma. Czy jest, ale, ale gdzieś tu mi się w tym momencie za, schowała. Jakoś ją diabeł ogonem nakrył. <laughs> O, i teraz po prostu wypełniam to, wypełniam to kolorem. Tu gdzieś będą te, te liście ten, tej, o, jakiś szmaragdowy, taki ciemniejszy kolor zielony. O, tutaj gdzieś się pojawi. Na razie to jest, to tak jak, to ma wyglądać tak jak na tym, no, jak obraz nieostry, tak? Nakładasz kolor na całą płaszczyznę obrazu. Tu gdzieś zdarzy się gdzieś ciemniejszy, jaśniejszy. I wypełniasz kolorem, a później będziesz, będziemy się bawić w tym, żeby ten kolor dopracować, znaleźć szczegóły, znaleźć detale i tak dalej. Na razie, o, w ten sposób spróbujemy to zrobić też Częste, częste pytanie i często y, dylemat y, artysty, czy malować zgodnie z formą, czy pod formę, czy zgodnie z tego kształtem tego, tego. Kurczę, już widzę, że, że w niektórym miejscach się robi surowo, ale sobie, że tak powiem, y, sam y, wyznaczyłem y, standard taki, że y, wyznaczyłem sobie po prostu trudne zadanie, bo jest to bardzo trudny kontrast, tak? Zieleń z czerwienią to będzie bardzo, bardzo trudny kontrast, będzie to bardzo zadanie yy, utrudnione, ale mam nadzieję, że, że Wam się to spodoba i będzie to, yy, zaraz tego jakoś tam wybrnę i będzie to yy, fajne. O, i na razie, teraz mogę nawet yy, takim pędzlem, yy, że tak powiem, prawie, że yy, samą tam, bardzo, bardzo dużo sykatywy, bardzo takim yy, wodnistą, rozcieńczoną farbą. Yy, I tu ponakładam sobie gdzieś tego, tej zieleni jeszcze takiej, mm, o, tu, yy, tam gdzie te, te łodygi gdzieś tam też, też się pojawią. I właściwie zaraz mam cały, cały obrazek yy, nałożony kolorem, jak tam jestem z czasem. Oj, bardzo dobry, bardzo dobry czas. Yy, teraz yy, troszeczkę yy, tej czerwieni takiej yy, kryjącej, tu w te miejsca, gdzie gdzie yy, jeszcze, jeszcze nie mam tutaj tej czerwieni nałożonej. I zaraz, nie bójcie się w ogóle o kształt kwiatów. Tego, o tym nie myślcie na początku. Ten kształt sobie możecie zbudować później. Nawet takie, takie popatrzcie, takie, mm, no, takie, jak to powiedzieć, mm, żywe, spontaniczne nakładanie tego koloru jest o tyle fajne, że, że ono samo później wam y, podpowie ten, ten. Macie mieć w założeniu, y, są to te tulipany, a, a za chwilę będziemy tutaj to studiować, że tak powiem, od ogółu do szczegółu. Tak się maluje obraz, ja tak maluję obrazy. I popatrzcie, jest, jest już, jest już czas, bo jest parę fajnych plam. Teraz znowu wracam do mojego czarodziejskiego, cienkiego pędzelka i zrobię parę mm, tych, parę mm, tutaj takich, biorę mm, ten karmin krapo, czy tam jak on się nazywa, ten ciemny taki karmin. Biorę czarną farbę i teraz parę drobiazgów, po, po, że tak powiem, yy, podokładam szczegółów. Tu te kielichy, one gdzieś tam u, u podstawy są, yy, tu to zawsze ciemniejsze, tu będzie ten rysun-, w tym rysunku go będę wzmacniał. Tu niektóre rzeczy mi bardzo fajnie się po, mm, poukładały i, i to też yy, tu jak się tam w tym, ta kompozycja, wiecie, tutaj się porobiły o różne takie ciekawe historie, to tego nie będę rezygnował. Tutaj gdzieś przedłużę kwiat tego listka, tu gdzieś powyciągam te liście, tu jeszcze wszystko się będzie tutaj na tym obrazku y, zmieniało i działo. Na razie ten pierwszy, pierwszy etap mam prawie za sobą, bo niebawem pewnie będę tutaj, o tutaj prawie czarny, y, tutaj też ten Ten łuk takiego, tej bazowej, takiej, takiego bazowego kształtu tulipana jest zachowany. O, tutaj. Słuchajcie, bardzo się cieszę, bo już na, na te, na kwiaty czerwie, te czerwono-żółte już jest, zgłosił się nabywca, także już są zarezerwowane. Wiem, że wielu z Was pewnie też będzie chciało, także piszcie do mnie. No cóż, co do, nie pamiętam teraz imienia, wspominałem, że, że na, jak już niebawem ruszy moja strona internetowa, to też będę chciał prowadzić takie, i już też się osoby zgłaszają, które zainteresowane tym, żebym im tam pomógł w doborze farb, doborze materiałów, będę to robił i kiedy to będzie, bo pytacie, kiedy? No, no już niebawem, ja będę Was informował. To jest kwestia paru dni, maksimum tam, nie wiem, tygodnia, dwóch, kiedy tam cała ta funkcjonalność tego sklepu, tych wszystkich zamówień, tam wszystko to, bo to będzie i płatność PayPal i tam inne takie historie, to wszystko ruszy. Także zapraszam Was o, zapraszam Was do, do pisania, będę Wam indywidualnie już tam pewnie, chociaż na kanale będę też informował. Wpisujcie się też, zgłaszajcie się do mnie na, czy tam wysyłajcie mi zaproszenia na Facebooku, ja będę je przyjmował i po prostu będę też na, zawsze tam na Facebooku, kiedy coś nowego się pokaże, coś tam napiszę, jakiś wpis. Oczywiście też będę na, na swoim blogu, będę miał na, na swoim, na swojej stronie będę miał też ten, będę miał też swój, prowadził taki wideoblog i tam będę pisał tak na tym blogu, także też wszystkie nowości tam znajdziecie. No także zapraszam. O, poproszę, popatrzcie. Teraz tylko wystarczy, mm, właściwie to mm, też mi się tak zdarzało, że nie, nie, niejednokrotnie obraz mógłbym już właściwie parę pociągnięć jeszcze pędzlem, pędzla i mógłbym go kończyć, yy, bo ktoś, komuś z Was może już na, nawet na tym etapie się spodobać. I też takie miałem, że tak powiem, w życiu swym, <laughs> w życiu swym historię. Ale jeszcze go po prostu dopracuję, tak? Tutaj o, gdzieś tam y, pododaję tych świateł, tutaj zaraz się y, przyda szpachla malarska, tutaj y, po, podokładam takich światełek, o tutaj gdzieś y, tu i zobaczcie, jedno, jedno ja maluję dopiero, y, który, ile tam? osiemnaście minut, a za chwilę mógłbym obraz skończyć. Y, także moi drodzy, tak to wygląda. Można też obraz namalować dwadzieścia minut i spokojnie może być y, interesujący i y, całkiem fajny. Także y, zapraszam, zapraszam do y, po prostu do, do <laughs> oglądania mojego kanału. No, będę tutaj was czarował, zapraszam do, do mojego czarodziejskiego świata. A wszystkim tym, którzy y, y, piszą do mnie jakoś tam y, krytycznie, nie, no nie zdarza się takich, takiej krytyki, chociaż ostatnio jakaś tam polemika miała miejsce na, na tym, na Facebooku, ale y, ja mówię zawsze, że tak, że y, Tak, krytyka należy to tak jak z niechcianym prezentem, tak? Jeżeli ktoś wam daje niechciany prezent, wy tego prezentu, do kogo należy ten prezent? No do tego do, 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 darczyńcy, który, który was tym prezentem chce obdarować. Tak samo jest z krytyką, no. Jeżeli ktoś y, y, uważa jakąś tam tą krytykę pod adresem, trzeba umieć się po prostu z tym... Ja jestem człowiekiem na tyle wolnym i na tyle jakimś tam... O, co to się stało? A, aha, ten, się, no, reflektorek się przegina. Na tyle... Y, jakimś już nie, życie nauczyło tego, że, że wiecie, no to po prostu od zła trzeba się w życiu od, od, od ten, od, y, odwracać, nie, nie, nie walczyć ze złem, bo to tylko napędza. Nie możesz, nie można być, o, no i całkiem fajnie. Także słuchajcie, za chwilę wezmę ten, w drugim, myślę, że w drugim y, tym odcineczku już mogę pomału kończyć ten obraz i naprawdę jest, jeżeli, jeżeli komuś z was, z was się już podoba, to napiszcie, popatrzcie, ja, ja go całego namalowałem pędzlem w tym, tym nagraniu, zrobiłem w ciągu tych dwudziestu minut i, i, i można, no. A mówię, za chwilę też będę chciał kontynuować pracę tym akrylami, farbami akrylowymi, bo wielu z was jednak tymi farbami maluje, ale też nie chcę, żeby tutaj dla tych, którzy malują olejem, żeby, żeby oni też mieli tutaj, że tak powiem, materiał do, do swoich tych, do swoich zadań, do swojej pracy i dlatego tych, tych olej, olejnych też tu będzie troszkę. Natomiast co jeszcze chciałem? Chciałem powiedzieć, że tutaj jeszcze wezmę tej żółtej. Słuchajcie, pomału kończę, bo już czas się, czas się kończy. Pozdrawiam was wszystkich. Zapraszam do następnego nagrania. Już w następnym to, po, powinienem to skończyć, ten, ten, ten obrazek, albo już w jakimś momencie odstawić tym, w tym momencie tego malowania, żeby podsechł. A jeżeli wam się podoba, to mogę po prostu go już odstawić dla was, zostawić dla tych, którzy zainteresowani, którzy chcieliby go kupić.